Hej, witajcie w kuchni Kwasiora! Przenieśmy się szybciutko, bo coś widzę, zaraz będzie padać, na północ Stanów Zjednoczonych do stanu Alaska. Flaga stanowa na niebieskim tle, niebieskim symbolizującym kwiat stanowy, jakim jest niezapominajka, oraz bogactwo mórz, jezior oraz rzek. Na tymże niebieskim tle gwiazdozbiór Wielkiej Niedźwiedzicy, świadczącym o sile stanu, o sile tamtejszych ludzi, o krzepkości tamtejszych ludzi oraz Gwiazda Północna, która jest gwiazdą stanową, symbolizującą najbardziej wysunięty stan na północ. Kolory gwiazd symbolizują również bogactwa naturalne, bogactwa mineralne występujące w tamtym regionie, czyli ogólnie krzepcy ludzie ogarnięci dobrobytem i pięknem przyrody. Kuchnia natomiast tamtego regionu jest szalenie prosta, ale nie prostacka. Smaki świeże, naturalne, niezaburzone, broń Boże żadnymi przyprawami, sól, czarny pieprz, to jest w większości przepisów maks. Chciałbym Wam pokazać bardzo charakterystyczny przepis dla tamtego rejonu świata. A dlaczego charakterystyczny? Ano dlatego, że składniki są charakterystyczne dla Alaski właśnie, czyli jest to ryba łosoś, jedna z bardziej charakterystycznych ryb występujących w tamtych wodach. Przynależność do Stanów Zjednoczonych pokazuje nam tutaj tłuściutki bekon, którego mam całą masę. Dalej przynależność sąsiedzka do Rosji reprezentowana będzie przez musztardę, taką w rosyjskim stylu, mocną, pikantną. Całość łagodzić będzie majonez, kapka octu jabłkowego, tutaj znajduje się czarny pieprz. Kanada natomiast reprezentowana będzie przez pyszny, słodziuszki syrop klonowy. No i ze składników to tyle, a całe danie nazywać się będzie bekonowo-łososiowe chapki w sosie musztardowo-syropoklonowym. Po angielsku brzmi to zdecydowanie lepiej, ale zabierajmy się do pracy, bo smak jest naprawdę wyśmienity. No i tak pięknie wyglądającą polędwicę z łososia. Polędwica nada się najlepiej, ponieważ kubatura będzie dobrze zachowana. Nie mając łososia na podorędziu, posiłkujmy się jakimikolwiek innymi rybami o zwartym, jędrnym mięsie. Może to być dorsz na przykład. Eksperymentujcie. Ale przepis mówi o łososiu i tegoż łososia, tą polędwicę najlepiej, należy pokroić w takie kostki, aby łatwo mieściły się do pyszczka. Przepis mówi o kostkach jednocalowych. Rybka pokrojona, jak pięknie ona prezentuje się już na tym etapie, a tutaj widzę zaczyna kropić powoli, ale mam nadzieję, że są to tylko takie delikatne niesnaski pogodowe, nie zapeszajmy, będzie dobrze. I teraz nie solimy tej ryby w ogóle, ponieważ bekon jest słony, ponieważ sos, który zrobimy, również będzie arcywyrazisty, więc ta ryba musi być delikatna. Jeno czarny pieprz. Pięknie. Tak przygotowanego łososia owijamy teraz w plastry bekonu i szczepiamy to wykałaczką.
Pięknie, wszystkie kęski są już gotowe. Na jedną kosteczkę łososia przychodzi jeden plaster boczku, który sczepia go, a tutaj z dwóch pozostałych stron ma być pięknie widać różowiutką rybkę. Grillujemy to teraz. Temperatura między sto czterdzieści a sto czterdzieści pięć stopni. Metoda opposite heat, czyli nie nad żarem, ale tuż obok. I tak przygotowane cudeńka grillujemy teraz dwadzieścia minut, no może dwa kwadranse. No. Chabki grillują się, mamy akurat chwilkę, aby zrobić sos e, syropoklonowo-musztardowy. Wspaniała sprawa, mocny, wyrazisty, szczególnie pasujący do tego dania właśnie. Czyli majonez, musztarda i pozostałe składniki mieszamy w jednej misce, aby połączyły się ze sobą. Dokładne proporcje znajdowały będą się jak zwykle w opisie pod filmem. No i cyk, sosik jest już gotowy, jest on rzadki, ma być rzadki, wkładamy go teraz do lodówki, on delikatnie stężeje, ale wciąż powinien być rzadki. W smaku niesamowity, arcycharakterystyczny, mocne smaki musztardy, pikanteria, do tego słodycz syropu klonowego, a to wszystko przełamuje ocet jabłkowy. Spokojnie możecie użyć jakikolwiek, tylko inny lubicie, ale proponuję, aby to były octy lekkie, owocowe, spirytusowe raczej nie, a cały smaczek łagodzi delikatny majonez. Nie solimy tego, uwierzcie mi, nie trzeba. Jeno szczypta czarnego pieprzu. Minęły dwa kwadranse, zapachy bekonu są niesamowite. Całość jest już gotowa, więc zostawiam Was, przyjaciele, z tymi oto obrazami.
I tym sposobem klasyka alaskańskiej kuchni jest już gotowa, czyli prostota i wydobycie smaku z danego produktu, bowiem tam produkty są najświeższej, przedniej jakości, czystość klimatu, czystość mięs, bobry, renifery, ryby, to wszystko ma już swój smak, który podkreślamy jedno solą lub czarnym pieprzem, a jak w tym wypadku smakiem bekonu oraz tego mocno wyrazisto musztardowo-klonowego sosu. Niesamowita sprawa, sos mi leci po rękach, ale to nic. Polecam, róbcie sobie ten przepis w domowych zaciszach, czy grillach, czy piekarnikach, to już obojętnie. I kosztujcie, jak smakuje Alaska. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej! Sąsiedztwo z Kanadą reprezentowane natomiast będzie przez złocisty... To nie jest złocisty, on jest raczkowaty, ale <laughs> nie wypada tego mówić. Spróbujemy tak. Sąsiedztwo z Kanadą reprezentowane będzie przez pyszny, słodziuśki syrop klonowy.